Słuchajcie, kochani. Aha, klapa od klopa jest spuszczona, więc jest wszystko ok. Słuchajcie, taką mam potrzebę, żeby się zwierzyć dzisiaj. Nie wiem, skąd ona wypłynęła, ale wypłynęła. Otóż y, mój kanałek y, Klop Babcia w swojej pierwocinie najstarszej y, nazywał się y, Słuchajcie dziewczyny. On miał być dla dziewczyn starych i niskich, tak jak ja jestem. Ale minęły lata, ja się postarzałam jeszcze bardziej, coraz bardziej się zniżyłam. I w międzyczasie okazało się, że dziewczyn starych i niskich no nie, nie ma za dużo i nie miałam żadnego odzewu. I potem nagle się okazało, że młodzi mnie zaczęli oglądać, no i ja się po prostu przerobiłam pod target. Ja się do tego przyznaję. Przerobiłam się pod target, żeby się podobać. <laughs> Młodym, żeby się podobać. No, tak sobie zrobiłam. Ale dzisiaj nie wiem, ja nie wiem, co mi się stało, znaczy, że wiem. Muszę się Wam zwierzyć, mimo że jesteście młodzi. Ech, straszny dzień dzisiaj miałam, słuchajcie. Mm. Otóż tak, Klop dziadek dostał krwotoku z dziąsła, bo miał tam przedtem jakiś zabieg. Dostał krwotoku z dziąsła. Zabrudził całą pościel yy, i piżamkę. Mm, a ja miałam cały, całą noc yy, tak zwane migotanie przedsionków. Wygooglujcie sobie, co to jest migotanie przedsionków. Nic przyjemnego. No i dobra, i taki dzień. <laughs> Krwotok i migotanie przedsionków. No dobra, ale ogarnęliśmy, ogarnęliśmy. Pojechaliśmy z dziadkiem, klop dziadkiem do lekarza. Okazało się, że nie jest tak najgorzej. Mnie migotanie przedsionków przeszło. No i tak ten dzień minął. Po co to mówię? Nie wiem, bo chciałam się zwierzyć. Tyle. Klop babcia. Mm, słuchajcie dziewczyny, to dla was było, starych i niskich.